Zadanie dwudzieste pierwsze. Dane jest równoległobok o bokach długości trzy i cztery oraz o kącie między nimi o mierze sto dwadzieścia stopni. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Pole tego równoległoboku jest równe. No i dobra, otwieramy kartę wzorów. I co my tu mamy? Mamy równoległobok i mamy podane wzory na pola. I teraz może nanieśmy sobie na ten rysunek gotowy. <laughs> Albo nie, ja narysuję jeszcze jeden równoległobok, żeby tutaj wszystko było widoczne. O, jeszcze jeden równoległobok. Nanieśmy to, co mamy w zadaniu, w treści. Boki to mamy tak, trzy i cztery oraz kąt między nimi to jest sto dwadzieścia. No to raczej nie ten, prawda? Bo sto dwadzieścia jest kątem rozwartym, czyli zaznaczymy go tutaj. sto dwadzieścia stopni. Ok. I mamy policzyć pole. No to w takim razie mamy dwa boki i mamy kąt, czyli będziemy wykorzystywać ten wzór. Bo zobacz, mamy A, mamy B, no to brakuje nam tylko sinusa alfy. I teraz uważaj, ponieważ alfa to nie jest ten kąt sto dwadzieścia, tylko to jest ten kąt, który jest tu na dole, czyli kąt ostry. W takim razie musimy go najpierw znaleźć. E, ok, to jak go znaleźć? Możemy przecież sobie wykorzystać informację, że to jest równoległobok. Równoległobok, czyli ma równoległe boki, ten do tego i ten do tego. W takim razie ile będzie miał ten kąt? No, albo możesz po prostu wiedzieć, że suma tych kątów daje nam sto osiemdziesiąt stopni, albo to wywnioskować. W jaki sposób? No jeżeli te boki są równoległe, to gdy ja przedłużę je tutaj, o krzywo trochę, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, no to ten kąt przecież jest też tu, prawda? Nam się przenosi do góry, o tu, bo te proste są równoległe i są przecięte jeszcze jedną prostą. Czyli tu jest również ten sam kąt. No możemy go oznaczyć jako alfa. O, no i zobacz, tu się tworzy sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ to są kąty przyległe. A kąty przyległe w sumie dają sto osiemdziesiąt stopni, czyli byśmy mieli tak, że alfa plus sto dwadzieścia musi nam dawać sto osiemdziesiąt. No w takim razie alfa to jest sto osiemdziesiąt minus sto dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt stopni. No i sprawa już jest prosta. Pole liczymy jako A razy B razy sinus alfa. Możesz też wywnioskować, że tu jest sześćdziesiąt stopni w taki sposób, że narysować sobie wysokość, czy tam po prostu taką kreskę pod kątem prostym tu i tu. No i powstaje nam czworokąt, a w czworokącie suma kątów musi być równa trzysta sześćdziesiąt. No to jak tutaj już mamy sto osiemdziesiąt, to te dwa kąty też muszą dawać mi sto osiemdziesiąt. sto dwadzieścia już mam, więc ten musi być równy sześćdziesiąt. No dobra, no to policzmy już to pole i mamy tak, że pole To jest trzy razy cztery razy sinus sześćdziesięciu stopni. No i sinus sześćdziesięciu stopni odczytujemy z tej tabelki, z karty wzorów. Wynosi on pierwiastek z trzech na dwa, czyli będziemy mieli dwanaście razy pierwiastek z trzech na dwa i dwójeczka mi się skraca z dwunastką przez dwa, tu mam sześć, no bo to jest inaczej dwanaście pierwszych, prawda? Czyli skracam górę z dołem. No i co dostaję? Dostaję sześć pierwiastków z trzech, no tak jakby przez jeden, więc pisać tego już nie muszę. I to będzie odpowiedź D. Pamiętaj o łapce w górę, jeżeli podoba Ci się, jak tłumaczę zadanka, no to też zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia, jak zwykle, tak mówię, <laughs> w kolejnym filmie.